A co by było, gdyby telefon był mieczem świetlnym? Cześć, witajcie kochani, ja jestem Blowek. Siema, ja jestem Blow i witam was zupełnie czymś innym, ponieważ dziś pokażę wam gierkę, która wykorzystuje bardzo, bardzo fajną technologię i dlatego teraz aktualnie tak się, się stoję, serio, mam nogi. Wow! YouTuberzy mają nogi. No, ale dzisiaj pokażę wam fajną gierkę, która wykorzystuje właśnie fajną technologię i gierka została stworzona przez Google z okazji premiery Star Wars, czyli pięć miesięcy temu. No, ale my się nie przejmujemy i dziś pokażę wam ucieczkę z mieczem świetlnym. To, co potrzebujemy, to po prostu telefon. Nieważne, czy to jest Stryphone, czy to jest Android. Przepraszam, jeżeli ktoś się obraził, że powiedziałem Stryphone. Bardzo lubię Stryphony, sam używam. No i co robimy na tym telefonie? Wchodzimy w przeglądarkę i wpisujemy adres, który mamy napisany. Na przykład ja mam g kropka com slash. Proszę o trochę cierpliwości, spokojnie. I teraz klikamy, wiem, że nic nie widzicie. Ale dobra, no klikamy idź i teraz wbijamy na stronkę. Kurde, coś źle. A, bo tu było... Boże, okej. No, jak widzicie, już mamy, wyskakuje nam na, te, na naszym komputerze, żeby skalibrować telefon i klikamy w ten guzik. Ten. No, okej, działa. I teraz, nie wiem, co się stanie. Okej, calibration complete. I teraz po prostu uciekamy z naszym mieczem świetlnym i mam nadzieję, że nam się to uda. I to, co jest właśnie zajebiste, to to, że korzystamy z telefonu, żeby sterować mieczem. Jak widzicie, naciśnij przycisk na ekranie telefonu, by aktywować miecz świetlny. Uwaga! Ale jazda, to jest kurde zajebiste! Oła. Nie, ale musicie przyznać, że technologia jest dosyć fajna i trzeba teraz przechylić miecz świetlny w lewo, by zablokować cios. No. Coś, nie, ta technologia jednak nie jest chyba taka dobra. Mam źle skalibrowane to. Jeszcze raz. Nie jest taka dobra technologia. A, bo ja źle to zrobiłem. Jeszcze raz. Muszę po prostu chwycić tak, jak będę grał, tak? O tak. Tak chwytam. Okej, i teraz będzie dobrze. No to lecimy! No, dobra, pierwszy frag zrobiony. I czy naprawdę to będzie tak, że będziemy po prostu odbijać ich strzały, a nie po prostu będziemy grać? No bez przesady. I proszę mi nie pisać na Facebooku teraz, jak ja walczę. Tutaj jeszcze w lewym dolnym rogu macie czas, więc zobaczymy, jaki będzie mój czas. I jeżeli macie telefony, to wbijajcie i, i sami grajcie i zobaczymy, kto jest lepszy. Dobra, wszystkich wykosiłem, więc zajebiście. I lecimy dalej. To jest zajebiste. Od razu mówię, że jakimś wielkim fanem St- Star Wars nie jestem, więc gierka mi się podoba. Bo w ogóle fajna technologia, chciałem to zobaczyć w jakimś innym użyciu jeszcze. Mogę? No. No, oj! Dawaj.
Co to było? Ja nie chcę nic negatywnego mówić o tej grze, ale naprawdę fajnie byłoby kogoś zaatakować, coś, a nie po prostu idę i odbija mi strzały. Co tu będzie? A, fajnie. Coś się popsuło.
Nie było mnie słychać.
O, chyba już jest. O kuźwa. Trochę teraz się zacznie jazdy. Chociaż kurde, jak ich nawet przez przypadek zabijam. Nie, niechcący, okej. Jestem ciekaw, czy można mnie zabić. Można mnie zabić? Przykro mi, chyba nie. Chociaż nie, dobra, robię, robię się czerwony, więc chyba da się, więc... Okej, Karol. Fajnie byłoby kogoś bić. Będę mógł cię bić? Proszę powiedz, że tak.
Zaraz ci wpierdolę.
Więc dawaj. O kurde, dobra. Teraz blok. Blok. Kurde, niż mnie wkurzał gnoju ty. Jak tu się go blokuje, no! Zostałeś schwytany, musisz potrenować walkę mieczem świetlnym. Naprawdę można w to przegrać? Dobrze, jeszcze raz. I po, tylko mi powiedzcie, że od nowa muszę wszystko grać. Okej, nie muszę, ale naprawdę można to przegrać? Myślałem, że to jest gra, gdzie nie da się przegrać. Chociaż no ja widać jak... Widać, no, czynię cuda po prostu. Przegrywam wygraną grę. Okej, jeszcze raz, Karol. No, ale kurwa, gdzie po, czemu poległem? No. Trochę jak debil czuję się siedząc, a raczej stojąc przed komputerem i wymachując tym telefonem, ale kurna. Czy jest to jakiś tutorial? Jeszcze raz i teraz pokażę wam siłę. Mam nadzieję. Dawaj, pokażę ci, jak się walczy. A może ty mi po prostu pokaż, jak się walczy. O! Super, Blow, zajebiście uderzyłeś go, naprawdę, no, wielkie wydarzenie. O, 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 o! A! A! I co teraz, cwaniaczku? Ale poczekajcie, już mi lepiej idzie chyba. Chyba. O, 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 o. Posmyraj, posmyram cię. O, to, to, o, to, to, o, to, to. Udało się!
Zajebiście, nie wiem jak. Świetnie, udało ci się uciec w trzy minuty i pięćdziesiąt siedem sekund. Wybierz swoją ulubioną świeżą ucieczki i podziel się z nią z innymi. No, także ja uciekłem, ocencie w komentarzu, jak mi się udało, chyba... Dobra, wiem, nie powinienem walczyć mieczem świetlnym. Świetlnym? Świetlnym, ale dzięki wielkie za obejrzenie, mam nadzieję, że ten nietypowy filmik wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej takich rzeczy, bo wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawe i fajnie się to ogląda, to po prostu zostawcie kciuka w górę, za co bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Także dzięki wielkie, trzymajcie się i piono!